Witam, dzisiaj chciałem pokazać Wam w ustawieniach wyświetlacz, filtr światła niebie- niebieskiego. Patrzcie, mamy filtr. Jak go włączymy, to zobaczcie, jak się nam możemy rozjaśnić, możemy rozciemnić i możemy sobie ustawić jak chcemy filtr światła niebieskiego, czyli jak go włączymy, to nie będzie nam przeszkadzać w nocy. Możemy sobie ustawić jak chcemy. Nocny filtr. I teraz chcemy go wyłączyć, to klikamy szary, to klikamy niebieski przycisk i zrobi się szary. Włączamy i, i wyłączamy. To się zrobi normalny, a jak włączymy, to się zrobi tak jak ustawiliśmy nasz, nasze światło, filtr. I patrzcie, jeżeli chcemy tutaj, zezwolimy sobie na lokalizację, albo możemy sobie ustawić od do. Ja tu mam, nie mam nic ustawionego. Ja to wyłączę i o, ten cały filtr światła niebieskiego wyłączony. Dziękuję, to tyle, dobranoc Państwu. Do kolejnego odcinka.